O, siemano, to jeszcze raz ja. No i niestety pogoda nie dała nagrać. Nie dała nagrać jednolitego materiału, no niestety. <coughs> Telefon zamógł. Nie mogłem wyłączyć pauzy, czyli nie mogłem nagrywać. I opiać niestety na dwa baty, jak to trzeba to rozłożyć. Podchodziłem do, jak padał deszcz, podchodziłem do wędkarzy, no ale tam nie życzą sobie zbytnio, żeby ich filmować, no to okejka, rozumiem, RODO i tak dalej. Także jeszcze tylko pozdrowię, odpowiem na kilka pytań. Jak widzicie, tam jest ten staw, my jesteśmy pod taką wiatą. No zawsze ja mam pecha ostatnio. Wczoraj słuchajcie, wczoraj miałem pecha z tym gotowaniem, bo mi się rozpadało. Nie wiem, kurwa, z jakiej to przyczyny, bo już tylko rugać się idzie. No a dzisiaj przyjechałem specjalnie na stawy. Jechałem, nie padało. Było ciepło, nawet kurtki nie trzeba było brać. No nie no, blać przyjechałem, kurde, wzięło się, rozpadało i to porządnie pada, powiem wam szczerze. Porządnie pada, to nie tak, że byle jak, ale porządnie pada. Porządnie rozpadało się. No, także dobra, no. Zamkniemy to tak, jak zamkniemy, ne? Pozdrawiam Józka Książka. Józek Książek. Może czytasz dużo książek, zrymujemy, ale nie nabijam się z ciebie, absolutnie. Nie nabijam się z ciebie. Pozdrawiam cię serdecznie, Józek. No tu przynajmniej nie pada, słuchajcie, na tej wiacie, no. To jest już parodia, no. No ale fajna wiata, powiem wam szczerze. Jeżeli można tutaj grilla palić, to jest całkiem, całkiem ciekawie. Całkiem ciekawie. Są stoliki, jak widzicie, ławki. Oczywiście wiatr zaczyna wiać. No bo przecież nie może nie wiać. Kurwa. Co za świat. Dobra. Czy zrobię, takie pytanie padło od jednego z widzów. Czy zrobię świecę tak jak Rafatus? Słuchajcie, nie zrobię świecy tak jak Rafatus. Raz, że ja nie mam tylu lat, co Rafatus, ja bym się połamał. To by było dopiero komedia. Ja bym się połamał, ludziska. Połamałbym się i tyle z tego by było. Jeszcze mi nie odwaliło, słuchajcie. Jeszcze mi nie odwaliło, <laughs> żeby robić świecę jak Rafatus. Poza tym nie porównujcie mnie do Rafatusa, absolutnie. Każdy jest z nas zupełnie inny. Pozdrawiam Szczyrk, ekstra. Fajnie, nigdy nie byłem, ale wiem, że w Szczyrku jest superancko, no naprawdę. Pozdrawiam. Pioneczka dla Szczyrku. No, kolejne pytanie. <laughs> Czy próbowałem amfy? No, próbowałem, no. Dobra, po co mam kłamać? Ja nie major. Próbowałem, ale mnie nie kręci. Powiem wam szczerze, że nie kręci mnie kompletnie.
To nie dla mnie. Piwo mnie kręciło, ale na przykład białe mnie nie kręci, kompletnie. W ogóle. Wiele osób próbowało i wiele osób. Jedni to lubią, drudzy nie lubią. To zależy już od osoby i od organizmu. Mnie ona usypia jakoś tak dziwnie. Zaraz za godzinę idę spać. Zamiast być pobudzonym. Także takie to pytanie. No i ostatnie pytanie. Jak smakował rekin? Słuchajcie. Stek z rekina smakuje w sumie, powiem wam szczerze, jak jeżeli jest gotowany na parze lub na wodzie, to smakuje tak samo jak zwykła, zwykła prosta ryba. Być może smakuje lepiej, jak jest, słuchajcie, jak jest smażony, może w panierce czy jakoś tak, nie? Natomiast tak jak ja w moim przypadku, kiedy ja muszę robić go na parze, to no to niestety, to powiem wam szczerze, że żadna rewelacja, żadna rewelacja. Wczoraj nawet napisałem dla jednego z widzów, nie, że po prostu tu żadna jest rewelacja. Absolutnie, absolutnie tu żadna rewelacja. No i ostatni jeszcze temat poruszę pana Niebożego, bo miałem okazję obejrzeć dzisiaj Twoje zdrowie. Widzisz, co przyszło mi pić? Chociaż nie powinienem gazowanego. Ale muszę sobie jakoś to ubarwić to życie. O tej pedofilii się wypowiedziałeś na mój temat, nie? Słuchaj, to źle odebrałeś to, słuchaj, bo ja nie powiedziałem, ja nie wrzuciłem wszystkich do jednego worka i tam w pewnym momencie w mojej wypowiedzi jest, że ja nie uogólniam wszystkich, nie? Bo oczywiście są jedni z powołania, drudzy są, wiadomo, dla kasy, wiadomo, szmalek leci za darmo praktycznie, a inni wiadomo, no, są pedofilami, nie? Ale ja absolutnie nie uogólniam, że wszyscy są tacy. Absolutnie nie. Tylko stwierdzam fakt taki, że dana osoba, która właśnie prowadzi mszę, ona nie ma napisanego na czole, kim on jest. Tak samo jak nie masz ty czy ja. No, a może ja jestem, nie wiem, pedałem, o, na przykład. Ale nie mam tego napisanego na czole, nie? Wiesz, o co chodzi. Także źle mnie zrozumiałeś, nie? Tutaj, dlatego ja to sprostuję. No i cóż, no. Cóż, widzowie, no będziemy czekać na powrót <laughs> pana K. Ciekawe, czy major się dzisiaj do niego wybierze. Na powrót pana K będziemy czekać. No i cóż, no. I czekajcie na jutro. Na jutro na live'a. Także pozdrawiam. Pozdrawiam. Mexicano jest jeden.
Kieszeni wypadło.
Prosto ze stawów marczukowskich.
No i nasmak przeszukali.
Deszczowych, jak zwykle.
Kurde, nie?
Jeszcze jeden zrzut i lecimy do domu, bo oczywiście zmokłem. No i nie dało mi nagrać, no nie dało mi nagrać, słuchajcie, nie dało, jestem wściekły, nie dało mi nagrać w jednym rzucie. Muszę rozbić na dwa i będzie część pierwsza i część druga. No, pieprzona pogoda.